Siemanko, widzowie, tutaj ja, MKB, vlog taki, dawno filmu tak jakby nie było, więc nagrałem wam vlog. Jestem na spacerze z pieskiem, o, jestem z pieskiem na spacerze i jestem nad stawem, na którym kiedyś byliśmy i łapaliśmy i stąd wyciągnęliśmy dwa wielkie leszcze, które były w oczku i no, jest bardzo porośnięty, zazwyczaj o tam, o, w tamtym miejscu gdzieś, o tam, o, były ryby normalnie pod powierzchnią, pluskały się i na głowę można było im rzucać i je wyciągać, jedna po drugiej, ale jak widać, pojawiło się coś pomarańczowego, coś się pojawiło na całym stawie takiego, więc sytuacja generalnie, jak widzicie, widzowie, jest taka średnia, pół na pół. Jestem z pieskiem, o, to jest mój piesek i mój cień, ale sytuacja jest średnia, bo widać, że jest ten, brudno, ale tu dwa razy, o tutaj, o gdzieś, tu raz widziałem, tutaj coś się plusnęło, więc te bydlaki dalej tu żyją, tylko siedzą przy dnie, bo powierzchnia jest cała zasyfiona i nic nie widać. Więc bydlaki tak jakby być może są te takie wielkie ryby, bydlaki wielkie, są być może pod powierzchnią dalej, tylko są pod tą rzęsą, czy co to jest, taki kwiat wodny, nie wiem. Ale w każdym razie jestem tu i patrzę i nie widzę tu żadnej ryby. Ale tu zazwyczaj były ryby, pływały pod powierzchnią. Być może jest jeszcze za zimno, ale wiem, że jak była ciepła pogoda, to pływały i coś tam brały. Raz miałem nawet brania wielkiego amura i widziałem amura normalnie pod powierzchnią, ale zaciąłem i puścił, bo się bawił tylko przynętą. Ale brał mi raz, więc tu bydlaki są na kukurydzę te takie. A więc na pewno przyjedziemy tu, bo trzeba więcej ryb złapać do oczka i oczywiście będzie nagrane zarybienie z tego wszystkiego. Jak na przykład złapiemy jakąś rybę, więc ja się z wami już, widzowie, żegnam w takim oto klimacie i elo, widzowie, cześć, elo. A tak wygląda staw.